Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich na tych rekolekcjach adwentowych. Cieszę się, że możemy ten czas przeżyć razem, bo tak naprawdę czas rekolekcji to czas, który jest przeżywany przez nas wszystkich, bo Duch Święty ten czas prowadzi, to On daje nam natchnienia. A czas spotkania z Jezusem jest bliski nie tylko w świętach Bożego Narodzenia, ale również i wtedy, kiedy powtórnie nadejdzie, żeby, daj Boże, wprowadzić nas do nieba. Tego pragniemy, tego oczekujemy i o to warto zawalczyć w naszym życiu. Moi drodzy, ostatnie słowo dzisiejszej Ewangelii: czuwajcie. Jest ono bardzo ważne, dlatego że determinuje nas do tego, co przed nami. Czas Adwentu będzie przez nas dobrze wykorzystany, będzie dla nas owocny wtedy, kiedy będziemy czuwać. A żeby czuwać, to nie można spać. To trzeba się wybudzić do życia. Niejednokrotnie sami przekonujemy się o tym, że choć żyjemy, to tak naprawdę to nasze życie jest bardzo szare, bardzo rutynowe. Wykonujemy pewne czynności, pewne obowiązki, pewne zadania niejednokrotnie już nawet nieświadomie. A żeby czuwać, to trzeba być świadomym. Żeby czuwać, trzeba wyostrzyć nasze zmysły, które Pan Bóg nam dał, kiedy nas stwarzał. I dlatego tak bardzo ważne jest to słowo czuwajcie. I ono tyczy się każdego z nas bez względu na wiek, wykształcenie, pracę, pasję, talenty, cechy charakteru, temperament. Każdy z nas jest zaproszony dzisiaj przez Jezusa do tego, żebyśmy czuwali. A to jest ważne, żeby nie przespać swojego życia. To jest ważne, żeby nie tylko wegetować, ale właśnie żyć pełnią sił. A to jest możliwe tylko z Chrystusem. Papież Franciszek podczas Światowych Dni Młodzieży w Krakowie w 2016 roku skierował swoje bardzo mocne słowa do młodych ludzi, ale myślę, że tyczą się one do nas wszystkich. Nie przyszliśmy na świat, aby wegetować, aby wygodnie spędzić życie, żeby uczynić z życia kanapę, która nas uśpi. Przeciwnie, przyszliśmy z innego powodu, aby zostawić ślad, trwały ślad. Mylimy szczęście z kanapą. Sądzimy, że abyśmy byli szczęśliwi, potrzebujemy dobrej kanapy, która pomoże nam żyć wygodnie, spokojnie, całkiem bezpiecznie. Kanapa jak te, które są teraz nowoczesne, łącznie z masażami usypiającymi, które gwarantują godziny spokoju, żeby nas przenieść w świat wirtualny przed komputerem.
Kanapa sprawiająca, że zostajemy zamknięci w domu, nie trudząc się ani też nie martwiąc. Jest prawdopodobnie cichym paraliżem, który może nas zniszczyć najbardziej. A dlaczego tak się dzieje? No bo po trochu, nie zdając sobie z tego sprawy, stajemy się ospali, stajemy się ogłupiali, otumanieni. Jakże mądre słowa, które nas wybudzają z letargu, które wyciągają nas z naszej strefy komfortu. Tak, to prawda, wygodniej jest na dobrej kanapie poleżeć w ciepłym mieszkaniu. Dlatego bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj wyszliście ze swojej strefy komfortu, gdzie było ciepło, gdzie można było pospać i przyszliście dzisiaj do kościoła na spotkanie z Chrystusem. Choć na zewnątrz mróz, choć śnieg i ślisko, niewygody wiele, żeby dotrzeć na spotkanie z Jezusem, to właśnie w życiu o to chodzi. Nieraz trzeba wyjść z wygodnego mieszkania, żeby spotkać Chrystusa. I to się tutaj dokonuje. Dzięki temu, że opuściliście tę strefę komfortu, ciepła i wygody, macie szansę spotkać się z Chrystusem, który chce was dzisiaj dotknąć. Dotknąć swoim słowem, dotknąć swoją obecnością eucharystyczną, dotknąć swoją miłością i uzdrowić serce. Jakże to jest ważne, żeby wszystkimi zmysłami doświadczyć obecności Boga w swoim życiu. I dlatego też te rekolekcje będą takie nietypowe, bo będą to rekolekcje zmysłowe. Będą poruszały tematy naszych zmysłów. I dzisiaj przychodzi pierwszy zmysł, zmysł dotyku. Już w liturgii słowa słyszeliśmy o tym, że Ty, Panie, jesteś naszym Ojcem. Ty nas dotykiem swoich rąk stworzyłeś z gliny. Bóg nas stworzył przez ten dotyk. Z gliny, która była nieukształtowana, nieuformowana, stworzył arcydzieło. Jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. To jest niezwykle ważna wiadomość. Że jesteśmy Bożym arcydziełem, że jesteśmy piękni Jego pięknem, że mamy w sobie Jego miłość. Ale warunek jest jeden, żebyśmy tego nie zepsuli. I ten dotyk jest bardzo ważny. Popatrzmy na karty Pisma Świętego, popatrzmy na Ewangelię, na dzieje apostolskie. Jezus wielokrotnie uzdrawiał człowieka przez dotyk.
Dotknął oczu niewidomego, odzyskiwał wzrok. Dotknął uszu, odzyskiwał słuch człowiek, który był niesłyszący. Kiedy przyszedł do domu teściowej Szymona Piotra, którą trawiła gorączka, to podał jej rękę i ją podniósł z tej choroby. Wszystko dokonywało się przez dotyk. Ten dotyk jest bardzo ważny. To jest Boży dotyk miłości. Kiedy my doświadczamy tego dotyku Bożej miłości w każdej Komunii Świętej, w każdej Eucharystii doświadczamy dotknięcia przez Boga. Namacalnie. To nie jest biały kawałek chleba. To nie jest opłatek, komunikant, hostia. To jest Chrystus żywy i prawdziwy. I On w każdej Komunii Świętej z ogromną miłością dotyka Ciebie, wchodzi w Twoje życie. Dotyka Twego serca. Ważne jest to, żebyśmy nie popadali w rutynę i w takie uśpienie, że to po prostu Komunia Święta, bo tak wypada. Nie. Każda Komunia Święta przyjęta świadomie to jest dotknięcie żywego Boga. Nie popadajmy w rutynę. Wybudźmy się właśnie z tego letargu, takiej szarości, nawet w tej wierze naszej. Nie pozwólmy szatanowi nas uśpić, bo jemu o to chodzi, żebyśmy byli właśnie tacy uśpieni, bo wtedy tracimy czujność i wtedy on ma pole do działania, żeby wkradać się w te przestrzenie, gdzie jest grzech, słabość, żeby wchodzić z pokusami w naszą codzienność, żeby niszczyć naszą relację z Bogiem i z drugim człowiekiem. O to jemu chodzi. Dlatego potrzeba nam właśnie tego dotyku Boga w tej Komunii Świętej, który nas wypełnia całego, jako swoje arcydzieło, swoją obecnością. Jest to dobry dotyk, dotyk miłości, dotyk Boga. Nie przez przypadek mówię o tym zmyśle właśnie dzisiaj. Kiedy przychodzimy na świat, jeszcze dobrze nie widzimy w pierwszych godzinach, dniach życia. Jeszcze dobrze nie słyszymy, jeszcze nie potrafimy mówić, ale już czujemy dotyk. Kiedy mama bierze dziecko w ramiona, dziecko czuje, że jest kochane, chciane, akceptowane, czuje się bezpiecznie w ramionach mamy czy taty. Tak mocno działa dotyk. Nie trzeba nawet słów. Drodzy małżonkowie, drodzy zakochani, nieraz nie trzeba słów, wystarczy bliskość, przytulenie, pocałunek, żeby okazać miłość swojej ukochanej osobie. A kiedy ostatni raz przytuliliście się do siebie? I możecie powiedzieć, to już 30 lat w małżeństwie, kto by się przytulał?
Bez względu na staż małżeński. Warto być blisko siebie, bo dotyk sprawia, że mamy świadomość, że nie jesteśmy sami, że jest ktoś obok nas obecny. Tak jak dotyk Boga sprawia, że czujemy Jego obecność i nie czujemy się samotni. On zabiera nam wszelkie lęki. Tak obecność drugiego człowieka też sprawia, że żyje się nam lepiej. Kiedy byliśmy dziećmi, przewróciliśmy się, rodzice podnosili nas i przytulali, ocierali nasze łzy. Od razu było nam lepiej. To jest uzdrawiająca moc dotyku. Ja dzisiaj jestem 36-latkiem. Moja mama zawsze, kiedy wychodzę z domu rodzinnego, dotykiem robi mi błogosławieństwo, znak krzyża na czole kreśli. I mówi: synu, jedź z Bogiem. I ten dotyk, ten znak krzyża na czole nakreślony przez schorowane, przepracowane ręce mamy sprawiają, że ja czuję w sobie Boże błogosławieństwo, które spływa przez matczyne ręce na mnie. Drodzy rodzice, jakże ważny jest dotyk, poprzez który okażecie miłość swojemu dziecku, przekażecie Boże błogosławieństwo. To są, wydawać by się mogło, proste gesty, ale potrafią całkowicie zmienić życie. Ale jest również i zły dotyk. Dotyk, który krzywdzi, dotyk, który niszczy, dotyk, który sprawia, że nie tylko ciało boli, ale i serce, i dusza. Kilka lat temu byłem na studiach podyplomowych. Tematem tych studiów była profilaktyka i zapobieganie przemocy wobec dzieci i młodzieży. Przez 1,5 roku od różnej strony podejmowaliśmy ten temat. Bardzo bolesny temat. Tyle dzieci jest skrzywdzonych przez zły dotyk. I to niestety w dużej mierze są to bliscy. W dużej mierze są to ci, którzy powinni dać poczucie bezpieczeństwa, którzy powinni się zatroszczyć, a oni tym złym dotykiem krzywdzą dziecko. I później konsekwencje tego złego dotyku są obecne w całym życiu tego człowieka. Jak dorasta, jak później tworzy relacje. Pamiętam kiedyś spotkanie z taką młodą kobietą, która przyszła i mówi: proszę księdza, ja muszę już z kimś o tym porozmawiać, bo nie daję rady. I mówi, że została w dzieciństwie skrzywdzona przez ojczyma, właśnie przez zły dotyk. I mówi: dzisiaj boję się tworzyć relacje, mam koszmary w nocy, nie radzę sobie sama z sobą. I tu też trzeba uzdrowienia. Trzeba naszej świadomości, jaką ogromną moc ma dotyk.
Najgorzej jest, kiedy tracimy czucie, a to czucie można stracić przez zamrożenie serca. Popatrzmy w zimę, ludzie kiedy przemarzają, kiedy mają odmrożenia, to słabiej czują, słabiej odczuwają przez dotyk, a nieraz całkowicie jest ten zmysł uszkodzony. Nie odczuwają. I tak samo jest z nami, kiedy pozwalamy szatanowi działać w nas. To on mrozi nasze serca, mrozi naszą duszę. I to sprawia, że już nie odczuwamy. Nie czujemy potrzeby, żeby tworzyć relacje z Bogiem, nie czujemy potrzeby, żeby tworzyć relacje z drugim człowiekiem. Stajemy się tacy skostniali. I ten czas Adwentu, ten czas świętych rekolekcji jest właśnie nam dany po to, żebyśmy nie byli skostniali, żebyśmy pozwolili Bogu rozmrozić nasze serce, aby ono biło miłością Jego, aby ono pompowało krew Jego miłości i żebyśmy tą miłością potrafili się podzielić z drugim człowiekiem, a żebyśmy się nie krzywdzili nawzajem. W ilu domach jest dramat, w ilu domach jest przemoc, czy to między współmałżonkami, czy to między rodzicami a dziećmi, a nieraz i dzieci krzywdzą swoich rodziców. Jakże to jest bolesne. Jakże ta przemoc fizyczna odbija się na psychice i całym człowieku. I skoro dzisiaj w czasie tej Eucharystii doświadczymy tak namacalnie dotyku miłości Boga, to my również bądźmy tymi, którzy tę miłość przekażą dalej, którzy nie będą zobojętniali na los drugiego człowieka, zwłaszcza tego, który jest obok, w domu, w rodzinie. Często mówimy, że świat jest zły, że ludzie z sobą walczą, że są wojny. Ale popatrzmy najpierw na siebie, na swoje serce. Popatrzmy najpierw na te nasze relacje względem Boga i drugiego człowieka. Bez miłości stajemy się zimni jak lód i przestajemy odczuwać cokolwiek. Potrzebujemy tej miłości Boga i potrzebujemy tej miłości między sobą nawzajem. Ja nie zapomnę, jak kiedyś z moimi podchorążymi, to są studenci Akademii Wojsk Lądowych, przyszli oficerowie Wojska Polskiego, pojechaliśmy do Hospicjum Bonifratrów. Tam mamy stały wolontariat. Systematycznie odwiedzamy podopiecznych, jesteśmy z nimi w salach, zabieramy do ogrodu, wspólna msza święta, wspólne świętowanie różnych uroczystości. Hospicjum, które wydaje się być miejscem smutnym, okazuje się wbrew pozorom być miejscem pełnym życia. Ci podopieczni pokazują nam, ludziom zdrowym, co to znaczy pragnąć życia, co to znaczy żyć z Bogiem w zażyłości. Ja widzę, jak oni przeżywają mszę świętą, jak oni przyjmują komunię świętą. To jest niezwykłe świadectwo dla mnie, ale również i dla moich młodych żołnierzy z duszpasterstwa.
I kiedyś podchorążowie poszli do różnych sal, żeby pobyć z tymi pacjentami. I wszedłem do jednej sali, tak patrzyłem sobie, jak radzą ci młodzi ludzie sobie z tym trudnym tematem spotkania z chorobą, z cierpieniem, z umieraniem drugiego człowieka. I zobaczyłem młodego chłopaka, pełen sił, wysportowany żołnierz, zdrowy, trzymający rękę starszej, schorowanej, cierpiącej kobiety. I w momencie, kiedy on złapał jej rękę, kiedy ona poczuła jego dotyk, to na jej twarzy pojawił się uśmiech. Dlaczego? Bo poczuła obecność drugiego człowieka. Ten dotyk sprawił, że ona doświadczyła tego, że nie jest sama w tym cierpieniu, że jest ktoś, kto chce się z nią spotkać, porozmawiać, pobyć z nią. Tak działa dotyk miłości. Więc moi drodzy, zapraszam was do tego, żebyście dzisiaj przyjęli dotyk miłości samego Boga w tej Eucharystii i żebyście się tym dotykiem Jego miłości podzielili z sobą nawzajem w małżeństwach, w rodzinach, w środowisku pracy, nauki, tam gdzie jesteście na co dzień. I zapraszam was na te kolejne dni naszych rekolekcji związanych ze zmysłami, abyśmy po Bożemu nie tylko potrafili dotknąć drugiego człowieka z miłością, ale żebyśmy potrafili z miłością mówić, słuchać, abyśmy potrafili z miłością patrzeć. Wtedy ten świat stanie się Boży, a my będziemy na dobrej drodze do nieba. Amen.